Właśnie teraz w naszej klasie pojawi się magister wychowania przedszkolnego, na co dzień też uczy historii w gimnazjum. Krystyna Tymińska, zapraszam! A jak było z nauką w piątej klasie?
Ja byłam bardzo dobrą uczennicą.
Pytanie za dziesięć tysięcy złotych, klasa piąta, literatura. O którym z tych twórców mówi się często, że jest ojcem literatury polskiej? A. Andrzej Frycz-Modrzewski, B. Mikołaj Rej, C. Jan Kochanowski. Wiki odpowiedziała
O którym Ja myślę, że będzie to Kochanowski, literatury polskiej. Jan Kochanowski C. Bo, a, raz kozie śmierć.
C. Jan Kochanowski. Taka jest twoja odpowiedź.
No pierwszy zaczął pisać po polsku Mikołaj Rej.
Rej pisał pięćdziesiąt lat wcześniej, przed Janem Kochanowskim, po polsku.
No tak, zmarł w pięćset piątym roku.
I taka jest prawidłowa odpowiedź. Mikołaj Rej. Mikołaj Rej. Oj, porobiło się nam.
Porobiło się. Mogłam pomyśleć dłużej, prawdopodobnie bym wy...
Powiedziałaś Mikołaj Rej albo Jan Kochanowski.
wy tak.
No niestety odpowiedziałaś Jan Kochanowski. A chodziło o Mikołaja Reja. Wiki, dziękujemy bardzo.
Ja dziękuję. Proste pytanie. No, to tylko tak.
Krystyna, dwa i pół tysiąca złotych gwarantowane jest twoje. I teraz proszę cię o wypowiedź do tej kamery.
Tak, ja, Krystyna Tymińska, oświadczam, że nie jestem mądrzejsza od piątoklasisty.
Dziękuję bardzo. Dwa i pół tysiąca złotych gwarantowane jest twoje.
Dziękuję. Dziękuję.